Hej, cześć, siemano, jestem Haksiu i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przedstawię wam 10 najlepszych modyfikacji, które powinniście mieć w swojej paczce modów. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Jeśli znudziły Ci się puste biomy i ciągle te same wioski, to ten mod jest idealny dla Ciebie. Dodaje ona aż 22 nowe struktury, takie jak na przykład pływające porty czy też miasta, nowe obozowiska pillagerów, klimatyczne budowle ukryte w lasach, różnego rodzaju ruiny i wiele, wiele więcej. Każda struktura wygląda, jakby była częścią oryginalnej gry, ale z o wiele lepszymi detalami. Idealnie się nadaje jako modyfikacja z dodatkowymi strukturami do waszego świata. Ghast Crash to niewielki mod, który wprowadza prostą, ale niesamowicie satysfakcjonującą zmianę, która sprawia, że ghasty i szczęśliwe ghasty spadają w losowym kierunku i eksplodują po zabiciu. Warto pamiętać, że po upadku ghasta ta eksplozja również niszczy bloki wokół, dlatego uważajcie na wszystkie swoje farmy ghastów. Solar Apocalypse to modyfikacja dla tych, którzy szukają w Minecrafcie prawdziwego wyzwania i walki o przetrwanie. Cała zabawa polega na tym, że słońce staje się twoim największym wrogiem, ponieważ z każdym dniem robi się coraz ciężej. Przez pierwsze 20 dni nie będzie się nic kompletnie dziać, ale od 20 dnia woda zacznie wyparowywać oraz niektóre bloki wystawione na światło słoneczne będą się po prostu niszczyć. Od 40 dnia wyjście na słońce będzie skutkować podpaleniem, co zmusza gracza do zamieszkania pod ziemią. A od dnia 80 wyjście zaledwie na poziom 60 będzie skutkować podpaleniem i dużymi obrażeniami. Tych faz jest oczywiście dużo więcej, ale nie będę wam tutaj wszystkich zdradzać, abyście po prostu mieli więcej fanu z gry. Cała modyfikacja jest naprawdę wyjątkowa i zdecydowanie każdy powinien choć raz na niej zagrać. Holdable Frogs to modyfikacja, która dodaje nam specjalny uchwyt na żabę, dzięki któremu jesteśmy w stanie złapać żabę oraz trzymać ją w rękach. Oczywiście to nie wszystko, ponieważ dzięki tej modyfikacji m.in. możemy chwytać ryby z wody, chwytać itemy, które leżą gdzieś wysoko, gdzie na przykład jest utrudniony dostęp, czy też po prostu umożliwia przyciąganie mobów do siebie. Możemy również wykorzystać żabę do zjedzenia Magma Cube'a, dzięki czemu dostaniemy Froglight. Moim zdaniem jest to fajny dodatek, który pasuje do całej paczki modów. Kolejna modyfikacja to zdecydowanie największa w dzisiejszym odcinku. Dodaje ona nowe, unikalne zakończenie do gry, ponieważ no umówmy się, zabicie smoka no jest po prostu słabym zakończeniem. Ten mod dodaje masę nowego kontentu, m.in. masę nowych biomów w endzie, które wyglądają przepięknie oraz również niesamowitą strukturę wieży zegarowej. Modyfikacja dodaje dziesiątki różnych nowych mobów oraz parę nowych bossów, które musimy pokonać, aby uzyskać specjalne itemy do otworzenia specjalnego schowanego portalu, który prowadzi do nowego wymiaru, który jest specjalnym zakończeniem. W nowym wymiarze również znajdziemy nowe stwory oraz bossy, no i oczywiście również są dostępne nowe narzędzia, czy też bardzo mocne bronie. Moim zdaniem jest to najlepsza modyfikacja z nowym zakończeniem do Minecraft. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę, no i napisać jakiegoś miłego komentarza, a my lecimy dalej z odcinkiem. Simple Conveyor Belts jest to modyfikacja dodająca elastyczne i ładnie wyglądające taśmociągi do gry. Mod został zaprojektowany tak, aby współpracować z innymi modyfikacjami z taśmociągami, dzięki czemu idealnie wpasuje się do naszej pięknej fabryki. Możemy również filtrować itemy, wystarczy, że trzymamy jakiś przedmiot w ręce i klikniemy na wejście do skrzynki. W poprzednim odcinku pokazywałem modyfikację dodającą rury i gdy połączymy obie modyfikacje, będziemy mogli stworzyć naprawdę bardzo dużą i solidną fabrykę.
Kolejna modyfikacja jest dla osób, które chciałyby poczuć większy klimat, np. chodzenia po ciemnych jaskiniach. Modyfikacja dodaje dwa nowe przedmioty, a dokładniej latarkę i zapalniczkę. Ten mod idealnie pasuje do horrorowego modpaka, ponieważ dzięki funkcji dynamicznego oświetlenia w końcu będziemy mogli poczuć klimat ciemnych jaskiń, gdzie zaraz coś nam może po prostu wyskoczyć za rogu. Kolejna modyfikacja na naszej liście dodaje do gry trochę mrocznego klimatu fantasy. Mod dodaje parę nowych przeklętych mobów, czyli nieumarłych wojowników, którzy byli zainspirowani grą Skyrim. Te stwory mają własne, świetnie wykonane modele oraz niesamowite unikalne emocje i występują w kilku wariantach, co sprawia, że spotkanie ich może nie być wcale łatwą walką. Mod również dodaje parę minibossów oraz parę nowych unikalnych przedmiotów, w tym np. laskę do zaklęć. Jest też oczywiście system rajdów, który powoduje, że nie będziemy musieli już biegać po mapie, aby ich po prostu znaleźć. Jeżeli jednak ktoś chciałby sam ich najechać, może to zrobić poprzez znalezienie jednych z dwóch struktur, takich jak na przykład krypta czy wieża, w których również znajdziemy fajny loot. Moim zdaniem ta modyfikacja to jest must have w każdej paczce modów. Paving the Way jest to modyfikacja dodająca masę nowych ścieżek do gry. Poza zwykłymi ścieżkami w ziemi czy piasku możemy również użyć kilofu do twardych bloków, takich jak na przykład netherrack. Jest to idealna modyfikacja dla osób, które chcą, aby ścieżki mogły doprowadzić ich wszędzie, gdzie tylko zechcą. Ostatnia modyfikacja w dzisiejszym odcinku pozwala nam zwerbować dwóch nowych giermków. Wystarczy, że będziemy trzymać esencję, którą zdobywamy dzięki zabijaniu potworów i klikniemy prawym na wilka bądź kota. Nie są może oni najmocniejsi, ale mają naprawdę sporo życia, a gdyby tego było mało, możemy im również dać na przykład zbroję albo różne bronie do walki. To by było na tyle w tym odcinku, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!